Każde ciało jest księgą krwi. Budzę się w południe po przespaniu 12 godzin. Na dzień dobry wita mnie krwotok z nosa. Znowu kibel cały czerwony i ja śmigający, żeby zatamować krwawienie. System odpornościowy organizmu opiera się na psychice. Jeżeli jesteś zadowolony, na dłużej starczysz. Nie wiem, czy zdążyłem umyć zęby. Krew skutecznie zalała całe podniebienie, rozgościła się w zatokach, które przecież przeszły już niejedno. Troszkę się krztusiłem. Zupełnie trzeźwy, choć wcale nie przestraszony. Dziwnie wyglądam w lustrze z tymi wacikami wbitymi do nosa. Mógłbym zaśpiewać deszczową piosenkę, gdyby padało. Jeżeli kiedykolwiek zostanie u mnie stwierdzona śmiertelna choroba, scenariusz rozwoju wydarzeń mam już opracowany od dawna. Zamiast leczenia, beznadziejnej walki z bólem, urządzę sobie 3 miesiące wyczynowej heroiny, bo kiedy przyjdzie umierać, chciałbym to zrobić po swojemu. Niezdrowo. Najgorsze kontuzje, jakie odniosłem na przestrzeni tych 10 lat, to przede wszystkim rany na psychice. Ciało mam zaskakująco odporne i naprawdę rzadko zdarza się, że nie wytrzymuje tempa. To zresztą ciekawe. Wielu narkomanów, zanim odnalazło się w rzeczywistości permanentnej jazdy, wcześniej zajmowało się sportem. Wyczynowo, w końcu endorfiny walą przepięknie. Dzięki tej podkładce mogliśmy więcej. Nasze ciała były jak fabryki postawione na solidnych fundamentach. Takie, które bez problemu przeżyją niejeden pożar. Problemy z zębami, wykrzywiona przemiana materii, zaburzenia snu. Te ostatnie da się pokonać przy odpowiednim rozwoju duchowym, ale niewielu to potrafi. I tyle konsekwencji czysto fizycznych. Przynajmniej u mnie. Inni nie mają tak różowo. Tu wątroba prawie już roztrwoniona, tam ciężkie psychozy. Zdrada, pacjent od amfetaminy, znalazł niezły papierek lakmusowy na jazdę. Wiesz, jakieś 2 lata temu złamałem sobie nogę i ona jakoś tak nie do końca się zrosła. Nie no, na co dzień działa wyśmienicie, ale jak za długo napieram proszek, to coś zaczyna się psuć. Kiedy leżę plackiem w wannie i widzę, że z nogi lecą mi bąbelki, wiem, że muszę trochę spasować. Zwolnij, mówi noga, więc zwalniam. To musi być ciekawy stan. Leżysz sobie w wannie i patrzysz na bąbelki przypominające ci o gangrenie własnego mózgu. Narkotyki są dla ludzi szczęśliwych. Narkoman nie pozwala sobie na szczęście inne niż to, które dostarcza mu dana substancja. Skurwiała sytuacja. Rzeczywistość skutecznie weryfikuje. Narkoman jest przekonany, że kiedy odstawi, jego życie będzie dobre. I tu pojawia się pierwsza granica, bo kiedy trzeźwiejesz, wcale nie jest dobrze. To znaczy oczywiście tłumaczysz sobie, że jest dobrze, bo nie masz innego wyjścia. Inaczej można by zwariować. Terapia zazwyczaj zaplanowana jest tak, żebyś do wiedzy o koszmarze rzeczywistości dochodził stopniowo, żebyś najpierw chociaż spróbował nauczyć się innych przyjemności, znalazł zdrowsze nałogi, w które można by popaść, żeby nie wrócić do tego pierwotnego. A potem, kiedy już zmądrzejesz, czytaj, choć trochę zapomnisz o dawnych, nielegalnych rozkoszach, gdy włączy ci się rozum, oto nagle masz questa na całe życie. Jak oswoić horror, który widzisz codziennie wszędzie? Jak oswoić ludzi, którzy permanentnie grzeszą, tak jak ty?
I o czym mogę zapewnić, na pewno nie będzie łatwo, miło i bezboleśnie, mimo że nastawienie determinuje podróż. No dobra, ale jak tu podróżować, kiedy nie ma drogi? Czyżby mnie oszukano? Przecież niebycie narkomanem miało być takie udane, nowe, świeże i działające wreszcie z sensem. A tutaj brudno, syf, ubóstwo i hardcore mijany na każdym rogu. Kobiety wcale nie są wierne, chociaż, co trzeba uczciwie przyznać, miłość nieźle klepie. Przyjaciele nie znają słowa lojalność albo wydaje im się, że znają. Codziennie mijam więcej zombie, wampirów, strzyg, ścierwojadów, małpoludów i mrówek, niż umiałbym sobie wyobrazić, siedząc spokojnie w domu. Realizm magiczny w wersji gore. I tak powoli zaczynasz rozumieć, czemu dokonywałeś wyboru, który nazywają najgłupiej na świecie, czyli ucieczka w ćpanie. Banały głęboko kąsają, bo strasznie trudno jest przyznać się przed sobą do aż tak daleko posuniętej głupoty. Może i jestem narkomanem, ale na pewno nie jestem głupi. Naiwniactwo. Nie będziesz, będziesz. Kto nie pali, będzie palił. Przestrogi można znaleźć wszędzie, jeśli dobrze poszukać. Czasami, żeby się powstrzymać, myślę nie o tym, jak perfekcyjnie było mi na początku, tylko o tym, co elegancko można nazwać okresem, kiedy przyjemność przejadła się. Im więcej brałem heroiny, tym słabiej mnie waliła, tym mniej było fajnie. Rozkosz po jakimś czasie zatarła się. Oczywiście czasami przypominała o sobie, ale zazwyczaj była to tylko konieczna przyjemność. Albo tak nauczyłem się to pamiętać. Ucieczka od niezadowolenia w branie substancji zmieniających świadomość nie może skończyć się niczym dobrym. Jeśli chcesz bawić się narkotykami, powinieneś być zadowolony ze swojego życia. W swoich oczach musisz być człowiekiem sukcesu. Jeżeli włączasz narkotyk, żeby zapomnieć, przygotuj się na korowód niesatysfakcjonujących krótkoterminowych odstawień. Narkotyki są dla ludzi szczęśliwych, niestety. Dopóki nie uporasz się ze sobą i z życiem, dopóty nie będzie cię walić tak, jak powinno. To nieco krępujące. Stłamszony piknik pod wiszącym wulkanem. W moim kraju pije się od dziecka. Tu alkohol jest czymś oczywistym, naturalnym. Nikogo nie dziwi, że piją wszyscy, bo przecież wszyscy piją, a ci, co nie piją, pili. Kolejne pokolenia zachowują się jak Indianie, którzy odkryli wodę ognistą. Alkohol zabijał ich skuteczniej niż egzotyczne choroby przewożone razem z kocami przez cywilizowanych, wręcz ochrzczonych Europejczyków. Niemcy w czasie II wojny obmyślili podobną taktykę na niepokorne narody. Trzeba ich zalać morzem taniego spirytusu, bo pijany naród to martwy naród, nawet jeżeli ma dzikość w sercu. Po prostu alkoholicy nie są dobrzy ani dla siebie, ani dla swoich rodzin. Skutecznie sieją spustoszenie. I to wystarczy. Rodzice alkoholicy. W Polsce jest ich więcej niż zwolenników eutanazji w Szwecji. Nawet jeżeli do reszty obrzydzili ci picie świństwami, jakie wyrabiali po alkoholu, zazwyczaj zdążyli jeszcze zaszczepić cię nienawiścią. I to wystarczy. Trudno będzie zapomnieć. A przecież nic tak skutecznie nie resetuje jak alkohol. Benzodiazepiny i heroina to już wyższe pięterko. I gotowe. Tłumaczenia zwolenników marihuany, że THC to nie narkotyk, są delikatnie mówiąc dalekie od prawdy. I to mówi człowiek upalony zazwyczaj. To najsłabszy i siejący najmniejsze spustoszenie narkotyk, ale jednak narkotyk. Używaj go, żeby zapomnieć i na pewno zapomnisz. Również o tym, co istotne.
A ja mknę nocą przez Warszawę. Amfetamina krąży mi w żyłach już trzeci dzień, a przed chwilą wypaliłem blanta mutanta, który pokonałby smoka. Patrzę zachłannie na kolory i świecidełka. Hit the road, Jack, po portugalsku. Gęba cieszy mi się do księżyca i nic nie stanie dzisiaj na drodze. Przez pierwsze 2 miesiące po odstawieniu heroiny razem z Jurkiem i Litko napierdalaliśmy benzodiazepiny. I znowu wyczyn, ale czemu tym razem tak nieprzyjemny? W sumie odbyliśmy 3 wizyty u psychiatrów, po których każdy z nas miał worek z prezentami. Szczerze mówiąc, łapiduchy nieźle nas zaskoczyły. Prawie za darmo dostaliśmy tyle trucizny, że można by tym naćpać pluton wojska. No i zaczęło się. Bo wiesz, jak jadę autobusem i nagle robi mi się nieprzyjemnie, bardzo nieprzyjemnie, jeśli wiesz, co chcę powiedzieć, i jeżeli już wiem, że te twarze dookoła to nie przypadek, tylko jakaś nieprzyjemna symulacja, właśnie wtedy wrzucam sobie 2 pernazynki i 1 lorafen. Nie mija 40 minut, a ja znowu jestem sobą, patrzę na wszystko pogodnie z taką naturalną radością. Jelitko mówiąc o tym, zawsze choć przez chwilę próbuję przeżyć dawną najebę. Przez sekundę czy 4 oczy świecą mu się niebezpiecznym blaskiem. Niektóre benzodiazepiny przyjmowane przez kilka miesięcy stają się nieodstawialne. Wchodzą w tak głęboką zażyłość z twoim metabolizmem, że ich brak zapewne cię zabije. Nawet jeżeli chcesz wytrzeźwieć, nie możesz. Ale nie ma się czym martwić, to w pełni legalne. Każdy psychiatra da ci to bez żadnych zastrzeżeń. Kurwa, ci ludzie są chorzy. To tak jakby częstować heroiną każdego człowieka, który poprosi cię o bułkę z serem. Tranxen, chlorprotiksen, pernazyna, lorafen, doksepin, promazyna, Xanax, przeciwbólowy tramal. Takim zestawem dysponowaliśmy. Specjaliści od terapii uzależnień i psychiatrzy nam to polecili. Co więcej, tłumaczyli, że warto te narkotyki ze sobą miksować, więc miksowaliśmy. Terapeuta najpierw powie ci, że powinieneś rzucić wszystkie substancje zmieniające świadomość. Nikotynę, alkohol, narkotyki, a potem zapisze ci leki uspokajające i poprawiające nastrój, żeby równowaga chemiczna w mózgu ci się nie zatkała. Łykasz, mija 40 minut i cię nie ma. Dosłownie. Padasz tam, gdzie akurat się znajdujesz. 14 godzin później budzisz się jak niepyszny, choć tak naprawdę trudno to nazwać obudzeniem. To nie był zdrowy sen. Nie jesteś wypoczęty, raczej stępiony. Zadowolony tak, ale nie wypoczęty. Zapomnij o refleksie. Seks też jakoś nie wkręca. Lepiej sobie poleż i pomyśl o tym, jak ci fajnie. Dla heroinisty rewelacja.